<clears throat> Dobra, hejka, cześć, siemanko, z tej strony Emi, dobra. No. Witaj to w kolejnym odcinku, dobra, wiadomo z czego, dobra, wchodzimy do misji. Misja się zwie Paparazzi. Paparazzi.
Oh, Hopkins, good to see you.
Make it quick, Ernest.
Now, as
E?
our new leader, I have something I need you to do for me.
What?
I mean, look, do you want to take down the jocks or what?
Of course I do.
Yes, well, I have a plan.
Tak, masz genialny plan. Jak to, co tam?
Okay, what is it?
Genialny plan na robienie zdjęciów.
Well, what I need are some inappropriate pictures of someone they care about.
Znaczy na foto, znaczy, dobra.
You want pictures?
Yes, it's a complicated plan, all right.
Tak, będzie trudna misja, wiesz?
I need some naughty pictures of that Mandy girl.
Oczywiście o tym.
I'm sure you do, but what has that got to do with this?
Oh, this? This is purely for the purposes of this plan.
Będzie bardzo trudna misja, wiesz, Ernesto?
I'm not like that at all.
Erneście znaczy, dobra, czy jakoś tam się nazywasz, panie, dobra, panie, co ja gadam.
Oh, you want me to get incriminating pictures?
Znaczy, dobra, już. Dobra, idziemy. To ta misja, dobra, okej. Ha. Wiem, która, dobra, okej, pamiętam. Nie, to jest nie tą stronę. O Jezus. Nie, nie, tylko nie docinaj się. Uspokój się. Komputer, nie wkurzaj mnie, ani program. Działaj i nie wnężaj mnie. Idziemy grać. Grać, grać, grać. Tylko grać. Tylko grać. Ja pierdolę. Znaczy pograć sobie, dobra, Jezu. Skończyć tą grę w końcu, bo już mam powoli dość, dość. <laughs> Tak. Mam jeszcze wiele innych gier do zakończenia. Różne fajne serie, ale dobra, co tam wiecie. I tych fajnych serii do kończenia jeszcze mam różne. Dobra, Jimmy. Biegiem. Do. O, dziewczynki. Dziewczynki. <laughs> Weź kurwa. Będziemy robić jednej małpie, wiadomo, zdjęcia. Jezu. Halo. Znaczy, jednej małpie zrobić zdjęcia, znaczy. Taka misja, dobra. Taka misja. Foto, foto. Gdzie ta foto ma? Tu ma ludzi foto? O Jezu, ja. <coughs> Foto. Czekaj. Dobra, dobra. Można zapisać? Dobra, to nie. <laughs>
Trying. Maybe one day you'll get it.
Skaczę, skaczę i się przewróciła, ale numer, o co biega?
Oh my god, this is disgusting. I'll have to change.
Nie pamiętam, jak to grałem wcześniej.
Oh my god.
Było coś takiego? Skaczę, skaczę, się przewróciła, ta już się spociła. Szybko, muszę się przebrać, lecieć szybko. Spociłam się, znowu za tą lecimy. Oczywiście komu mnie zdjęcia Mandy, Mandy się nazywa gościuwa. Mandy, Mandy, Mandy. A potem trzeba będzie coś tam Mandy, Mandy, Fendi. <laughs> Coś to nie będę bić co później. Dobra, później tam nagram, dogram. Jesteśmy paparazzi. Paparazzi fotografy zostaliśmy. Dobra, bla, bla, bla. Tak. Teraz do akademika trzeba zastosować chyba te. Bla, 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 bla. Nawet mnie nie denerwuj mnie koleś. Czy tam jakiś prefektos, nie wkurzaj mnie nawet. Bo, no, bo ci nie wykonuję misję. Prefektosa. <laughs> Nie, nie, nie prefektosa, dobra, biegnij. Biegnij. Nie będę się przebierać, dobra. Grze mamy wiosnę i jest wiosna i dobra, i się odczepcie. Zimowe już mam za sobą, to sobie tam możecie obejrzeć w odcinkach. Zima już się skończyła. <laughs> Teraz jest wiosna. W mojej grze. <coughs> Pędź, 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 no pędź. Jest ten chory akademik, pędź, pędź, pędź. Pędź, pędź, pędź. Musimy zrobić zdjęcie jednej takiej małpie wrednej. Wrednej dziewczynie, o dobra. To jest wredna dziewczyna i trzeba ją obcykać. <laughs> Obcykać, obcykać, kurwa. No te zdjęcia zrobić, dobra. Jezu, dobra, idź. Do wrednej dziewczyny idziemy. Wredna dziewczyna! Chodzę. Gdzie mi nadchodzi, zrobić ci parę zdjątków. <laughs> Dobra, nie. <laughs> Zaraz będzie, muszę... A, z tyłu muszę wylecieć jeszcze, o Jezu. Jakieś głupiego akademika, dobra. Z tyłu, tam bokiem wleźć. La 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 la. La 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 la, dobra.